E, Jesteśmy po meczu Palace Rams e, Old Town Bats, wysokie zwycięstwo Palace Rams, ze mną Eryk Cygan, jeden z dwóch najskuteczniejszych zawodników tego meczu. Powiedz mi, e, czy spodziewaliście się tak w sumie łatwej przeprawy?
E, No nie spodziewaliśmy się łatwej przeprawy, myśleliśmy, że będzie to trudniejszy mecz, ale wszystko poszło po naszej myśli, więc miejmy nadzieję, że tak będzie przez cały sezon.
E, Jesteście częścią Limestone Club z poprzedniego se- sezonu, natomiast to, co się rzuca w oczy, to chyba większa siła podkoszowa.
Tak.
E, Czy tak e, oceniasz jakby różnicę pomiędzy Clubsami a e, Rams z tego sezonu?
E, tak, no bo Wojtek chodził do nas na treningi i stwierdziliśmy, że zgarniemy Wojtka do drużyny, no bo wysoki chłop, silny, no i tego nam też brakowało w poprzednim sezonie, paru centymetrów po prostu pod koszem. No i teraz nam się udało i tak jak widać wynik wysoki i udało nam się wygrać teraz.
E, Zbilansowana kadra, dzisiaj dziesięciu zawodników, e, tak, dziesięciu chyba wszyscy. E, Jakie cele na ten sezon?
Fin- Playoffy, no. Wszystkie mecze wygrać, no i do playoffów. I może nawet All-Star już po pierwszym sezonie.
Dzięki, tego życzę.
Wzajemnie.